Kolejny film z cyklu Wszystko, co chciałbyś wiedzieć, a bałeś się zapytać, czyli praktyczny test. Co wskazują woltomierze, gdy U P S przejdzie z zasilania sieciowego na swoje własne, a jest to U P S nie z wyjściem sinusoidalnym. Czyli tak, tutaj mam rzeczony U P S-ik. Na jednym z filmów o U P S-ach i wyłącznikach różnicowo-prądowych można zobaczyć na oscyloskopie przebieg jego wyjścia. To nie jest sinus, to jest, nawet bym tego nie nazwał modyfikowanym prostokątem, coś a la prostokąt plus zakłócenia. Ten przyrząd użyjemy jako referencyjny. Jest to przyrząd, który wskazuje prawdziwą wartość skuteczną. Przyrząd analogowy, a tak żeby był. Najpopularniejszy miernik na świecie, inny również popularny miernik. Do całości dołączyłem obciążenie w postaci tutaj niewidocznej, żeby nie oślepiała za bardzo yy, aparatu, który to nagrywa, żarówkę sześćdziesięciowatową, tak naprawdę pięćdziesiąt siedem watów, watów, w każdym razie U P S wyjście ma. W trakcie też wyłączymy tą żarówkę, zobaczymy, jak się zmieni napięcie. W tej chwili, jak widać, napięcie na multimetrze referencyjnym to jest dwieście dwadzieścia siedem woltów, na tych multimetrach dwieście dwadzieścia dziewięć, dwieście dwadzieścia osiem, dwieście dwadzieścia siedem, bardzo zbliżone. Tutaj jest y, troszkę za małe napięcie, dlatego, bo nie, ponieważ ten multimetr był e, skalowany i ustawiany w pozycji leżącej, w tej chwili stoi, to powoduje pewne przekłamania, to jest ze wskazówką, ale chodzi bardziej o wartość względną niż bez, bezwzględną. E, w tej chwili odetnę napięcie zasilające. Przejdziemy na zasilanie z U P S-a. Jak widać, multimetr referencyjny dwieście dwadzieścia cztery wolty, inne multimetry jak ten dwieście dziesięć, dwieście trzynaście, dwieście dwanaście woltów. Po wskazówce widać, że wyjście, napięcie wyjściowe ulega wahaniom w zakresie rzędu no, około trzech woltów. Dobrze, teraz odłączę obciążenie. I oto jak się zmieniły wskazania na odłączonym obciążeniu. A teraz podłączę zasilanie z powrotem. Czyli w tej chwili zasilanie sieciowe. Kolejny test to pomiar natężenia, natężenia prądu przemiennego. Dlatego zmieniłem konfigurację mierników. Z tanich mierników, albo inaczej z prostych mierników, tylko ten u mnie ma możliwość pomiaru natężenia prądu przemiennego. Oprócz tego wymieniłem też U M sto jedenaście na sto dwanaście B, ponieważ sto jedenaście ma zakres piętnastu amper dla natężenia A C, a tutaj mam zakres na przykład jednej ampery.
Referencyjnym miernikiem natężenia będzie ten miernik. Pokazuje zero przecinek dwadzieścia pięć setnych ampera, tak naprawdę trochę więcej, ale przyjmijmy jakąś tam rozsądną dokładność. To samo multimetr tani. W tej chwili obciążeniem jest żarówka pięćdziesięciosiedmiowatowa, co by się zgadzało, ponieważ ten multimetr pracuje w trybie watomierza i pokazuje pięćdziesiąt osiem watów. Pamiętajmy też, że każde z tych urządzeń no tam minimalnie coś pobiera, poza tym żarówka nie jest żadnym referencyjnym źródłem, odbiornikiem energii. W każdym razie watomierz, gdzie mamy podane napięcie i natężenie, natężenie, natężenie i natężenie. W tej chwili y, korzystamy tutaj z U P S-a cały czas Desk Power sześćset pięćdziesiąt. Y, przypomnę, oscylogramy z tego U P S-a i inne pomiary można znaleźć w filmach, y, gdzie testuję U P S i wyłączniki różnicowo-prądowe R C D. W tej chwili jest zasilanie sieci, czyli sinus. Jak wyłączę zasilanie sieci, U P S zacznie generować swoje, swoje, swoją własną energię. Jego wyjście nie jest sinusoidalne, więc zobaczymy, co wskażą tutaj amperomierze. Jak widać, odczyty się ustabilizowały i dają już podstawę do obliczeń i rozpoznania, do wyciągnięcia jakichś wniosków. Teraz pod ten U P S, na którego wyjściu nie ma sinusa, jest podłączony komputer. Komputer pracuje. Zadam tutaj troszkę więcej zadań, żeby go obciążyć. Widać od razu zwiększenie pobieranej mocy. Więc tak, tutaj jest ponownie watomierz, amperomierz, amperomierz i amperomierz. Ok, aczkolwiek tylko dwa przyrządy to są y, przyrządy wskazujące prawdziwą wartość skuteczną. A teraz wyłączę zasilanie, czyli przejdziemy na, jak to producenci U P S-ów mówią, modyfikowany sinus. Czyli teraz dla przyrządów zrobiło się troszkę trudniej, ponieważ to, co pobiera zasilacz sinusem, na pewno nie jest. Do tego tutaj jeszcze będzie zapewne konflikt wynikający z tego, że U P S nie ma wyjścia, przebieg napięcia z U P S-a jest daleki od sinusa, a zdaje się, że zasilacz tutaj jest dosyć dobry w komputerze i podejrzewam, że może mieć nawet aktywny układ korekcji współczynnika mocy, co może powodować dużą trudność dla tego U P S-a przez chwilowe nawet powodowanie mikrozwarć, tak to ujmę. Tak czy inaczej U P S z wyjściem niesinusoidalnym i zasilacze z aktywnym układem korekcji współczynnika mocy ze sobą nie współpracują za dobrze. No dobrze, przywrócę zasilanie teraz. Ok. I to zakończy ten cykl testów.